Masz tą gazetkę, czy nie?
Yy, mój tata chyba ma z czego.
No proszę.
Ja tam gazet tak nie czytam.
No ty skurczybyku, no przecież to jest twój wywiad tutaj, no.
Mój dziadek czyta.
Witam bardzo serdecznie, Paweł Surynowicz, Polski Karting. No, w tym ostatnim czasie wiele się dzieje, tytuł wicemistrzowski w OK Junior Janka Przyrowskiego, ale nie możemy zapominać, że karting w Polsce to również inne konkurencje, inne imprezy, a troszeczkę niepostrzeżenie przeszła nam ta największa polska impreza, P I K C, czyli Polish Indoor Kart Championship. Oczywiście możecie w tym ostatnim wyda-, wydaniu polskiego kartingu znaleźć rozmowy z najlepszymi kierowcami z Polski, którzy startowali w tej imprezie w Szczecinie. Jednym z nich jest Ziemowit Werra, z którym właśnie za momencik porozmawiam, a więc zapraszam na kolejny odcinek Karting Cafe. Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Karting Cafe.
Witam, dzień dobry.
No tak sobie rozmawialiśmy i przeżywamy to, co się dzieje w kartingu wyczynowym, wicemistrzostwo Janka Przyrowskiego, a przecież nie możemy zapomnieć, że są też mistrzowie halowi, a ty jesteś jednym z nich, bo, bo ostatnia edycja P I K C to twoje zwycięstwo.
Tak, wygrałem w kategorii mini i zostałem drugim wicemistrzem w kategorii junior. I to były naprawdę bardzo udane zawody.
Mhm.
Nie spodziewaliśmy się, że w ogóle ta, tak się uda, bo wiedzieliśmy, że może być dobrze, wiedziałem, że jestem szybki, ale nie miałem w ogóle pojęcia, że, że może być aż tak dobrze.
Okej, wszyscy ci, którzy chcą przeczytać o twoich wyczynach w tej gazecie Polski Karting jest wywiad z Ziemowitem, który się y, zaczyna takimi słowami: zawsze chciałem wygrać P I K C, bo oczywiście o tym Polish Indoor Kart Championships rozmawiamy. No to jak to jest z tym twoim występem w P I K C? Druga y, impreza twoja w Szczecinie i od razu zwycięstwo, to dobrze.
No bardzo dobrze. Głównie ten sukces udał się dlatego, że dużo razy bardzo przyjeżdżaliśmy do tego Szczecina, trenowaliśmy naprawdę bardzo dużo, dużo przejazdów mieliśmy. Praktycznie co, co dwa tygodnie przyjeżdżaliśmy. Były niektóre takie momenty, w których nie mogliśmy przyjeżdżać, ale głównie dlatego właśnie taki sukces był przez to, że było bardzo, bardzo dużo tych treningów. Sam próbowałem różnych nitek niektóre, bo widziałem, że niektórzy jadą tutaj trochę szerzej, tutaj trochę węziej i ja też próbowałem sam oczywiście też próbować te nitki, ale no mia- robiłem też treningi z, z grupami, tam przyjeżdżałem na te trzy dni, co, co te dwa tygodnie na zawody, na eliminację do pika. I przyjeżdżałem na te zawody i, i no nie było aż tak, nie było super, nie, nie, nie wygrałem tam, ale na pika okazało się, że wystrzeliłem z formą i, i udało mi się go wygrać.
No ale patrzę, za twoimi plecami jest mnóstwo pucharów. To wszystko twoje?
Mm, tak, niektóre, niektóre są z kartingu, niektóre jeszcze z, niektóre z piłki nożnej, bo wcześniej była piłka nożna.
No.
Jeszcze biegałem dużo i no, jak skończyło się to wszystko, to zacząłem z kartingiem.
To na pewno znajdziemy wspólny język, bo ja przez dwadzieścia lat byłem piłkarzem wyczynowym i zawodowym również. Także w jakim klubie grałeś?
W Arce Gdynia.
O proszę, o proszę. No to świetnie. Dobra, a skąd się, skąd się zaczęła twoja fascynacja motosportem i, i kartingiem? Bo o tym oczywiście można przeczytać w tym wywiadzie w Polskim Kartingu, ale chciałbym, żebyś nam teraz opowiedział, jak to się wszystko zaczęło.
No zaczęło się od tego, że po prostu zobaczyłem, chciałem się pościgać, z, zobaczyłem pierwsze wyścigi Formuły, Formuły jeden i spod-, bardzo mi się je spodobały. I ja też ym, wtedy uświadomiłem sobie, że też chciałbym, też chciałbym być w takim miejscu, chciałbym spróbować. I przede mną była akurat komunia, na której właśnie prezentem były to, że mogłem pojechać na tego karty. No i pojechałem pierwszy raz, naprawdę bardzo mi się spodobało.
No, ten tor w Sopocie jest fantastyczny.
Mhm, bardzo mi się spodobały. I później zacząłem, tata naciągałem, żeby jeszcze raz przyjechać, no i przy, przyjechałem później około dwa tygodnie później. I, i potem je tak znowu przyjeżdżałem, znowu, znowu. Tam później poje, poje, jeździłem też na szkółce u Michała Śmigla i no chciałem potrenować, trenowałem, trenowałem, aż yy, wystartowałem w pierwszych zawodach i od tego wszystkiego się zaczęło.
No dobra, ale te pierwsze zawody w, w Szczecinie, yy, siódma pozycja, o ile dobrze pamiętam.
Tak, siódma pozycja.
Okay. No i co sobie wtedy powiedziałeś? Nie, no kurczę, muszę przetrenować ten cały rok, bo w przyszłym roku chcę wygrać, tak?
No, zamiary wtedy, bo czułem, że wtedy też mogłoby być tak, nie tak jak w tym roku, ale czułem, że też mogło być dobrze, bo też właśnie wiem, że to był mój debiut, ale też dużo trenowałem. Yy, Ale no nie pojechałem tych zawodów jakoś, nie pojechałem idealnie, nie pojechałem tak na sto dziesięć procent. Mam wrażenie, że było, było parę błędów, które mogłem poprawić i których poprawiłem na właśnie na, na tegoroczną edycję. I poprawiłem też równie rzeczy w jeździe, bo też nie było aż tak dobrze rok temu niż jest dzisiaj. Głównie przez to, że nie, nie jeździłem też wtedy jeszcze tak dużo w tym Szczecinie, to był mój debiut, no to nie liczyłem, że wygram, liczyłem może, że będę właśnie w dziesiątce, co i tak cel został osiągnięty, ale no nie byłem jakiś super zadowolony z tych zawodów.
Okej. Okay. Jakie jest twoje wyścigowe marzenie największe? Bo rozmawialiśmy wcześniej, powiedziałeś, że chciałbyś wygrywać wyścigi endurance, chciałbyś, żeby polskie ekipy i polskie teamy, w których ty będziesz, były takie jak Belgów i Holendrów. Wciąż.
Mm, dokładnie. Bardzo chciałbym, żeby z całą ekipką, z nie wiadomo z jakiego toru mi, no mam kolegów na różnych torach, także mi to obojętnie z kim pojadę. Chciałbym takie endurance wygrywać, na przykład dwudziestoczterogodzinne, bo no, to naprawdę są bardzo duże imprezy, bardzo fajne, fajnie się super jeździ, szczególnie też na takich torach na zewnętrznych, takich dużych bardzo, na których to są praktycznie tory wyczynowe, a nie właśnie takie rentalowe. I naprawdę te ostatnio byłem na takiej imprezie, super się jechało i no, byłem naprawdę szczęśliwy, że mogłem tam pojechać.
A to nie jest zbyt wielki wysiłek dla młodego człowieka?
To znaczy na... jest to duży wysiłek, no na pewno trzeba, trzeba spać też w, między stintami, bo ja tam,
Coś niewiarygodnego dla mnie. Jak to może? Wyścig trwa, a ty idziesz sobie, a słuchajcie, chłopaki, idę, godzinkę się zdrzemnę.
no tak to wygląda, przynajmniej w moich oczach, nie wiadomo, nie wiem jak w innych, ale no, ja skończyłem stinta, naprawdę byłem zmęczony, poszedłem spać, później zostałem obudzony i to był mój czas na, na przejazd i wtedy no, wstałem, ubrałem się z kaskiem, wszystko i zmieniłem tego kierow-, kierowcę i
To jest oczywiście fantastyczne pewnie y, zajawka i fa- fajne przeżycie, taki dwudziestoczterogodzinny wyścig, no bo jak się ogląda, nie wiem, Le Mans albo jakieś tam inne wyścigi takie słynne, no w, w kartingu takim wyczynowym, nie wiem, w Adrii były wyścigi, w Lonato również, tam gdzie są światła, ale, ale w kartingu halowym tych enduransów jest naprawdę dużo i, i dla mnie to jest coś niebywałego i tak, tak nie mogę, nie mogę w, wyobrazić sobie, a już opisywałem i rozmawiałem z wieloma chłopakami, którzy startowali w endurance'ie, jak to, jak to wygląda, nie wiem, na przykład nie, w Eupen, tak? Czy, czy gdzieś tam w Czechach, czy we Włoszech. Jedziecie całe dwadzieścia cztery godziny.
Tak, jedziemy całe czwar-,
Gdzie, gdzie trzeba, umówmy się, gdzie trzeba zjeść, <laughs> wyspać się, nie wiem, wziąć prysznic, a wyścig cały czas trwa. No dla mnie to jest jakaś abstrakcja kompletna.
Nie no, te stinty akurat głównie w tej Słowacji, gdzie byłem właśnie na takim endurance'ie, to godzinę, ta, coś takiego, godzinę się jechało, no to rodzice tych młodych chłopaków, bo mieliśmy młodą ekipę, to przygotowali różne rzeczy, mięso, chleb, tam różne rzeczy do jedzenia i w międzyczasie jak ktoś po prostu nie jechał, to mógł, mógł zjeść sobie coś, a po czym pojechał na stinta, zje-, tą godzinę przejechał, zjechał i znowu m-, mógł, mógł coś pojeść albo, albo się wyspać.
Nie, no jasne, tylko no to też jest potężny wysiłek. No ja sobie nie wyobrażam. Godzina za kółkiem, te same okrążenie, ta sama powtarzanie, godzina czasu?
No tam to jest taki tor, na którym wyczyn no, jest bardziej e, męczący, tam rentale aż takie nie są takie super męczące, e, bo tam jest jednak długa taka, są długie proste, gdzie na przykład można dużo wypocząć, są zakręty, na których jedzie się bardzo szybko, ale one są takie do wyczynu, gdzie no, wyczyn tam przyjeżdża bardzo szybko, a rentalowe trochę y, tam stoją i to nie jest tak, że trzeba mocno się namachać, tylko tam trzeba bardziej właśnie tak powolutku, dokładnie to wszystko robić i dlatego się nie jest aż tak męcząco.
No tak, ale ten słowacki tor jest zewnętrzny, a, a, a są też tory takie kompletnie zamknięte, tak? Halowe, gdzie też są endurance'y dwudziestoczterogodzinne. Dobra, Ziemowit, karting halowy halowym, ale jak prześledziłem wyniki wyczynowe, to ty też startowałeś w kategorii mini rok.
Tak, startowałem. No nie, nie, to jeździłem wtedy bardzo mało w tym wyczynie, dlatego nie, wyniki nie były jakieś ym, super. No oczywiście trenowałem, ale no, jeździłem bardzo mało tym wyczynem, głównie wtedy jeździłem i rental, i halowe, i, i wyczynowe. No i wtedy przerzuciłem się akurat na wyczyn, bo tam miałem starty w Mistrzostwach Polski i no pojechałem te dwie rundy w Słomczynie i w Bydgoszczy i no, było to było tak, jak się spodziewałem.
Z jakim teamem? Z jakim teamem?
W V T Motorsport.
Okej. No i jak to wyglądało?
I no naprawdę impreza też bardzo fajna. Był to pierwszy taki tor zewnętrzny, taki duży, na którym miałem okazję się, się pościgać.
w Słomczynie. No i później druga runda w Bydgoszczy. W Bydgoszczy trochę gorzej mi poszło, ale ostatni wyścig był naprawdę udany, a w Słomczynie naprawdę, w Słomczynie głównie starty mi dobrze wychodziły, bo z-, ciągle zyskiwałem, zyskiwałem kilka pozycji, tylko na ostatnim trochę straciłem, ale tak te zawody naprawdę, no spodziewałem się, że tak będzie, nie, nie spodziewałem się, że będzie jakoś super, że będę walczył o powiedzmy pierwszą piątkę, bo no ta, ym, tamci zawodnicy jeździli już z dwa trzy lata wyczynia, ja ym, pół roku, no to no jest duża różnica.
No ale umówmy się, no trafiłeś do jakby największej, najbardziej widowiskowej, wyrównanej i zaciętej kategorii, także spokojnie, to trzeba pojechać ze dwa lata, żeby tam powalczyć.
No tak, tylko teraz już nie jeżdżę w tym kartingu wyczynowym, bo jednak koszty też są dużo, dużo wyższe niż w tym, w tym halowym, rentalowym, no i dlatego głównie zrezygnowałem z tego wyczynu. Gdybym nie był aż taki drogi, to pewnie bym mógł teraz nawet jeździć, ale, ale przerzuciliśmy się znowu jednak na halowe.
No dobra, to teraz wróćmy do tego P I K C. Największa impreza, najwięcej y, polskich kartingowców, jakiś taki blichtr, splendor i y, postrzeganie przez całe środowisko kartingowe, że to są no, Mistrzostwa Polski, największa impreza. Jak, jak przyjeżdżasz do Szczecina, to co czujesz? Jak patrzysz na tych wszystkich, nie wiem, Holendrów, Belgów, Niemców i najlepszych Polaków?
No, czuję na pewno no, trochę zazdrości, że ym, oni są tam, gdzie są, mistrzowie świata, Botens czy Harbosz. Ym, ale też z, z drugiej strony jestem szczęśliwy, że mogę na przykład na treningu mogę pojechać z nimi razem w jednym, w jednym wyścigu.
No ale chwilę, no ale chwilę, ty też jesteś mistrzem, bo wygrałeś P I K C. No.
No ja wiem, ja teraz, teraz akurat nie patrzę właśnie tak, ale jak przyjeżdżałem jeszcze przed P I K C, no to tak patrzyłem, teraz już tak, teraz już trochę mniej, bo ja wiem, że też wygrałem. Jestem naprawdę bardzo szczęśliwy i głównie mi to też do przodu jakby popchnęło mnie też jakby z duszą i no teraz już nie patrzę w to w taki sposób, tylko patrzę w inny taki, że ja, ja też jestem mocny, też wygrałem i pewnie będę też walczył o zwycięstwo w następnym roku.
No dobra, no to teraz powiedz mi, jak będzie wyglądała twoja najbliższa przyszłość?
No mam, znaczy tak w przyszłości to nie przepowiadam akurat, ale
No ale jakie plany masz na ten sezon jeszcze?
no, mam plany dostać się do finałów um, światowych um, S O D I W Series. Na razie naprawdę jest bardzo dobrze. Przyjechaliśmy tylko osiem zawodów, ale osiem zawodów trzeba wygrać, żeby się żeby być liczonym w walce. Ja osiem akurat osiem na osiem wygrałem, dwa w-, były zawody w Chojnicach, jedne w Sopocie i dwa razy wybraliśmy się, znaczy raz na Słowację, bo były wtedy podwójne zawody i też wygrałem, bo tam poziom no, nie jest aż taki wysoki jak tutaj, ale przyjeżdżali też Polacy i naprawdę Polska tam pokazała, że jest naprawdę bardzo mocna.
Bardzo Ci serdecznie dziękuję za tą rozmowę. Gratuluję oczywiście zwycięstwa i tego tytułu w kategorii mini P I K C. Ziemowit, mam nadzieję, że będziemy jeszcze rozmawiać wiele razy w Karting Cafe, a tymczasem no co mogę życzyć kierowcy kartingowemu?
Na pewno, no na pewno,
Połamania kierownicy?
no nie, tego akurat, żeby kierownica się złamała, trochę, trochę raczej nie, bardziej no, żebyś być szybszym, żeby by dużo sukcesów oczywiście, tak jak u każdego sportowca. No i tak normalnie to zdrowia, szczęścia.
Okej, no to w takim razie życzę Ci tego, żeby Twoje nazwisko było przed nazwiskiem Boutensa czy Harbosza w niedalekiej przyszłości.
Dobrze, dziękuję.
Dzięki serdeczne.